Yo, yo, z tej strony Bloody Vape i dziś wam pokażę, jak wymienić grzałkę. Mój sprzęt to jest ISTICK T C dwieście watów, tak? I góra, czyli tank z iJusta Eski. Więc tak, odkręcamy naszego tanka, naszego boksa tuż moda. I teraz mamy coś takiego. Tą grzałę musimy wyciągnąć, bo ona jest już spalona. Aha, i mm, też dużo ludzi mnie pytało, jak poznać, yy, czy jest spalona, czy nie. Po prostu śmierdzi spa spali spalenizną. Jeśli po prostu yy, tak jakby dziwnie smakuje, to jest po prostu chujowy liquid. O, otworzyliśmy sobie grzałkę z iJusta. Ona kosztuje yy, dziesięć złotych. zero przecinek trzy ohma od trzydziestu do osiemdziesięciu watów. Więc tak. Włączam naszego boksa. I teraz uważnie. Patrzcie. Tu mamy tą watę. Musimy po jednej kropelce likwidu dać na każdy otwór tej waty. Więc raz, dwa, trzy, cztery, dobra. I teraz mamy ym, wnętrze tej grzałki. I musimy zrobić ym, coś takiego, że na ścianki tej grzałki kroplę spuścić i później, jak już jest ta kropla, to wymieszać. Tylko nie może ona nam wpaść do środka grzałki. Należy, jak widzicie tutaj, wymieszać to i ją nawilżyć tak jakby. O. Tu. Tak właśnie. I ogólnie teraz y, możemy zakręcić naszego tanka na to i musimy odczekać. Najważniejszy, najważniejszy mm, punkt tego jest, że musimy odczekać od dziesięciu do piętnastu minut i wtedy możemy y, jarać, tuż wapować, palić.
I jeszcze przed, yy, jeśli się wam ta grzałka zrobi, to włączacie boksa tuż moda i yy, znaczy naciskacie fire button, czyli ten, yy, co oddziaływuje na grzałkę, żeby chmura szła. Naciskacie raz, przytrzymujecie przez około dwie sekundy, puszczacie, robicie tą samą czynność dwa razy i już możecie jarać. Dziękuję za uwagę. Yo. Widzimy się w następnym poradniku. Siema, cześć.